Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj mam czerwone usta i dzisiaj pokażę Wam, jak dobrać swój kolor pomadki do siebie. Wiem, że jest to duży problem, dużo dziewczyn się mnie o to pyta, więc mam nadzieję, że to Wasze wątpliwości wyjaśni. Jeżeli chodzi o odcień pomadki, to dobieramy go pierwszorzędnie do odcienia skóry. Że już po nałożeniu podkładu, po nałożeniu korektora, bo często jest tak, że na przykład szyję macie żółtą, a twarz jest taka trochę bardziej różowawa, bo na przykład tu różowy policzek, tutaj jakieś niedoskonałości, tu coś tam, więc dopiero jak nałożycie sobie podkład, nałożycie sobie korektor, to wtedy patrzycie, jaki macie e, odcień skóry, co wam, co góruje, jaki odcień góruje i wtedy do tego dobieracie pomadkę. Jeżeli okaże się, że macie na przykład z waszym odcieniem skóry, macie różne opcje, to wtedy już potem dopasowujecie do koloru włosów, na przykład ja lubię do koloru włosów potem dobierać. Są odcienie ciepłe, są odcienie chłodne i są neutralne. Te ciepłe mają tonację taką bardziej w pomarańcz, jakieś takie bardziej ceglaste, coś ten deseń, takie pomidorowe nawet, a te chłodne są takie właśnie bardziej malina, jakaś tam wiśnia, załóżmy coś, co potem pójdzie w fiolet i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze są takie neutralne, które są w zasadzie ni takie, ni takie i w teorii powinny pasować każdemu. Im bardziej pomadka jest pomarańczowa, jest taka bardziej ciepła, to tym bardziej wasze zęby są żółte. Nie o to chodzi, że każda czerwień, która jest ciepła, robi wasze zęby żółte. Nie. Chodzi o to, że im bardziej jest pomarańczowa, tym bardziej wasze zęby będą żółte. A z drugiej strony, im bardziej ona jest chłodna, im bardziej ma w sobie niebieskiego pigmentu, to tym bardziej te zęby są takie białe i jest na zasadzie, że nawet wow, mam bielsze zęby niż zwykle. I właśnie o to chodzi, że ten niebieski w czerwieni resetuje nam całą żółć w zębach. Znaczy całą, no, no nie całą, ale resetuje nam jakąś część. To jest takie optyczne złudzenie. A właśnie jak dodamy tej żółci w pomadce, to wtedy ona jeszcze bardziej wychwytuje nam żółć w zębach. Pytanie numer jeden. Jak odróżnić ciepłą czerwień od chłodnej czerwieni? Otóż, jeżeli nie umiecie tego określić na zasadzie, tak jak Wam powiedziałam, czyli pomara- bardziej pomarańczowa, bardziej taka wiśniowa, to spróbujcie, jak jesteście w sklepie, w drogerii, gdzieś tam, maznąć sobie parę odcieni na ręku i wtedy zobaczycie, które są chłodniejsze, a które są cieplejsze. Zrobiłam Wam swatche ciepłej czerwieni. Tutaj jest chłodna. Widzicie, jaka jest różnica? Te są takie bardziej ceglaste, takie w, w pomarańcz wchodzące, a te są takie bardziej właśnie wiśniowe, malinowe. Pytanie numer dwa. Jak mam sprawdzić, jaki mam odcień skóry? Czy ciepły, czy chłodny? Są też neutralne, więc skąd mam wiedzieć? Pierwsza opcja, żeby to sprawdzić, to jest tak zwany test biżuterii. Jeżeli już nosicie jakąś biżuterię na stałe, to zastanówcie się, czy nosicie złotą, czy nosicie srebrną. Jeżeli nosicie złotą i Wam to pasuje, to wtedy macie odcień skóry ciepły. Jeżeli nosicie srebro i Wam to pasuje, <laughs> to znaczy, że macie odcień skóry chłodny.
A jeżeli nosicie i to, i to, i wszystko Wam pasuje, to znaczy, że macie odcień neutralny i jest po prostu super bomba, bo pasuje Wam w teorii każdy odcień. Ja noszę złoto, jestem żółta. Żółta jak... <laughs> Naprawdę, jestem bardzo żółta. Jak założę te dwa różne pierścionki, jeden jest złoty i on tak bardziej się zlewa z skórą, jest taki skomponowany, a ten srebrny bardziej się tak odcina. Nie wiem, czy, czy jesteście w stanie to zauważyć. Jeżeli jesteście w stanie odróżnić, to super, bo na sobie też, na sobie też będziecie w stanie. Pytanie numer trzy. Jak uniknąć szminki na zębach? To jest częsty problem i dużo dziewczyn naprawdę się uśmiecha, <laughs> kolorowo się uśmiecha. Żeby uniknąć tej pomadki na zębach, to jest patyczek kosmetyczny. Wkładacie patyczek między usta i rolujecie ten nadmiar pomadki. I powinno Wam zostać coś na, na patyczku, jeżeli przesadzicie. Jeżeli już wiecie, jaki macie odcień skóry, to teraz Wam powiem, jakie pomadki do Was pasują. Jeżeli macie chłodną karnację, czyli z różowym odcieniem, to dla Was najlepsze będą pomadki właśnie z różowym pigmentem też, czyli wszystkie jakieś takie maliny, właśnie wiśnie, tylko musicie bardzo uważać na jakieś czerwone elementy na Waszej twarzy, jakieś takie właśnie niedoskonałości, różowe policzki i tak dalej. Wasza skóra ma naturalnie różowy odcień, ale jeżeli ona jest po całości, to w ogóle nie przeszkadza. Chodzi tylko o takie miejsca, które są takie właśnie mocno różowe, takie czerwonawe i to trzeba zakorektorować po prostu na amen. Tego nie może być widać, bo wtedy nagle cała wasza twarz się zrobi jakaś taka zupełnie w ogóle czerwona i o co chodzi, czy może napuchłaś, a może chcesz iść do lekarza, trzeba tego uniknąć. Więc różowy odcień skóry, różowe pomadki, tylko zakorektorować się na amen. Ciepła karnacja, do tego też wchodzi oliwkowa. To są odcienie, które mają dwie opcje. Jedna opcja to są właśnie takie zgrane ze skórą, czyli tak jak w przypadku chłodnego odcienia chłodne pomadki, tak w przypadku ciepłego odcienia skóry ciepłe pomadki. Ale akurat ciepły odcień skóry też ma o tyle plus, że do niej pasują też chłodne odcienie. Tyle, że ciepłe odcienie zgrywają się z twarzą, są takie subtelne i stonowane, a te chłodne czerwienie robią taki wow, ale masz usta. To jest taki ładne, to jest ładne, to pasuje, tyle, że to jest taki kontrast, to jest taki na zasadzie wow, o, to jest taki, taki efekt. A jeżeli masz ciemną skórę, ciemną karnację, to po prostu jesteś w niebie, bo wszystko Ci pasuje, wszystko, co jest takie intensywne, nasycone, w ogóle mega napigmentowane, to jest dla Ciebie. Nieważne, czy ciepłe, nieważne, czy chłodne, byleby to po prostu było takie na maksa ostre, na maksa każdy kolor, po prostu w ogóle ciemna skóra jest perfekcyjna do kolorów. To jest, to jest po prostu idealne płótno, żeby ten kolor tak podkreślić, żeby to wszystko po prostu żyło. Uwielbiam.
Dziękuję. Bardzo ważna rzecz. Nie kupować pomadki tylko dlatego, że na koleżance wygląda super. Nie. Ja wiem, że często tak jest, że w zasadzie wow, co ty masz na ustach, jej, super. I czasami jest tak, że nam będzie pasować, ale czasami jest tak, że nie. Więc najlepiej jest iść i samemu się przekonać, czy to dobrze wygląda na tobie. Tylko przy okazji pamiętajcie o twarzy. Podkład, korektor, puder. To wszystko na twarzy, a dopiero potem usta. Jeżeli się nie czujesz pewnie, nosząc pomadkę, nosząc czerwone usta, jeżeli chcesz się do tego przyzwyczaić, bo wiadomo, że wow, to wymaga przyzwyczajenia, to, to nie będzie tak, że pierwszy raz pomalujesz usta i tak wow, wyglądam bombowo. <laughs> Bywa tak, ale rzadko się tak zdarza, więc jeżeli, jeżeli chcesz wyglądać bombowo, a nie czujesz się za dobrze w tym, świetną opcją jest po prostu nałożenie pomadki w domu i chodzenie w niej po domu. Czyli na przykład, nie wiem, idę sobie sprzątać, tak, a tutaj czerwona pomadka, milion dolców i Um, odkurzam. Wiecie, po prostu to jest kwestia przyzwyczajenia, kwestia widzenia siebie w tym i kwestia przyzwyczajenia środowiska do tego, hej, od dzisiaj będę mieć czerwone usta. Jeżeli na przykład nie czujesz się w niej dobrze, uważasz, że źle wyglądasz, to uwierz mi, że nawet jakbym dobrała Ci odpowiedni odcień, albo ktoś by Ci pomógł dobrać odpowiedni odcień i będziesz miała nałożoną tą pomadkę, to się będziesz tak czy siak źle czuć. I w Twoim twierdzeniu, w Twoim przekonaniu to będzie tak, że mi po prostu to nie pasuje, ale uwierzcie mi, że ja nie znam osoby, której by nie pasowało, jeżeli nie ma wewnętrznego uprzedzenia do tego. Jeżeli na przykład kiedyś nie, nie spróbowałaś, a potem się okazało, że wyglądasz koszmarnie, bo na przykład zapomniałaś o podkładzie albo był dobrany zły odcień. To wszystko musi być do siebie dopasowane i wtedy uwierz mi, że będziesz naprawdę dobrze wyglądać, tylko trzeba się wpasować w ten, w ten kanon, w to, co, o co trzeba zadbać, żeby to wszystko wyglądało super. Ja próbuję Wam tylko pomóc tak znaleźć się w takim w ogóle świecie czerwonej pomadki, ale tak naprawdę można naginać te reguły, to nie jest nic twardego, to jest wszystko takie plastyczne, więc um, jeżeli okaże się, że maźniecie sobie pomarańczową pomadką i wyglądacie ekstra, no to super, właśnie o to chodzi. To nie chodzi o to, że to jest taka reguła, ja nie mogę jej złamać. I jeżeli się boicie spróbować, to się nie bójcie, bo to schodzi z ust. To, to, to nie jest marker, którym walniecie sobie usta i potem dwa tygodnie musicie w tym chodzić. To jest na zasadzie pff, brzydkie, ścieram. Nie ma problemu. Autentycznie zróbcie to, bo właśnie o to chodzi. Po prostu bierzcie wszystko, co macie w domu i patrzcie, czy to Wam pasuje. Ten film jest częścią całej serii o ustach, więc upewnijcie się, że oglądaliście wszystkie części, bo pozwoli Wam to dopełnić każdego z tych wizerunków, bo to był tak obszerny temat, że stwierdziłam, że to podzielę na parę części, żeby było Wam łatwiej się w tym odnaleźć, żeby nie było tej wiedzy tak naraz całego tego obszernego tematu. Mam nadzieję, że się sporo nauczyliście, że doda Wam to odwagi, że będziecie próbować i że w końcu dobierzecie swój idealny odcień do siebie. I dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Samolot!